Dzień dobry moi drodzy, witam Was w drugim odcinku z wyspy Pag. Pierwszy odcinek zaczynaliśmy dokładnie w tym samym miejscu, ale zdecydowaliśmy się na spontaniczną wycieczkę, dlatego tutaj dokończymy Wam resztę z miasteczka Pag i pokażemy Wam też najciekawsze miejsca tutaj na wyspie. Moi drodzy, przede wszystkim Pag słynie z jednej najważniejszej tutaj tradycji. Jak będziecie tutaj na Pagu, to możecie zauważyć wszędzie symbole koronki. Na chorwacki nazywa się to paszka čipka. Brzmi to na nasz język może nie do końca miło, ale to jest nazwa właśnie tutaj koronki, ponieważ od zarania dziejów starsze panie, słuchajcie, siadały sobie po prostu przed domem i tak jak tutaj jest na pomniku, pani kładła sobie na kolana taką poduszkę i robiła koronkę, ale robiła to samą igłą i nitką. I jak już tutaj rozpytaliśmy miejscowych, to jedna taka koronka robiła się około dwóch, trzech miesięcy, więc tutaj mieszkańcy Pagu naprawdę wykazują się niesamowitą cierpliwością. Ja na pewno na tyle bym jej nie miała, ale jest to po prostu tradycja, która jest zachowana do dzisiaj. Dlatego też dwa razy do roku tutaj na Pagu odbywa się paszki karnawał. Jeden odbywa się latem, natomiast drugi odbywa się przed środą, trzy dni przed Środą Popielcową. E, jak to wygląda? Przede wszystkim wszyscy mieszkańcy tutaj Pagu zbierają się w centrum i przebrani są właśnie w takie tradycyjne stroje i e, tańczą ich taki tradycyjny taniec, który się nazywa Paszka Kola.
Nose mlade puno.
I koliko to koszta? trzy eura?
Tri eura samo. Imaš koje, koju god vidiš, imaš i gore plave i ove, koje god ti se sviđaju.
Dobro. Aha.
No i nawiązując właśnie tutaj do tych koronek, przed chwilą odwiedziliśmy przesympatyczną starszą panią, która też robi takie rzeczy, z tym, że ona robi to już na drutach, nie robi tego igłą, bo jak sama powiedziała, jest dosyć już wiekowa, więc tutaj bardziej jest problem ze wzrokiem, ale też robi przepiękne rzeczy z koronki. Ja sobie kupiłam bransoletkę, także powiem Wam szczerze, będę miała mega fajną pamiątkę tutaj z Pagu, bo ja uwielbiam takie rzeczy, które są robione właśnie prosto z serducha. A teraz, moi drodzy, znajdujemy się w samym sercu miasteczka Pag. E, Znajdujemy się na głównym placu i tutaj za mną znajduje się galeria Paszke Čipke, więc jeżeli będziecie na Pagu i chcielibyście zagłębić się jeszcze właśnie w temat tutaj tej paszkiej tradycji, no to polecamy też Wam to muzeum odwiedzić. My dzisiaj tam wchodzić nie będziemy, bo niestety jest już zamknięte. Działa ono od godziny dziesiątej do godziny dwunastej w południe. A co ciekawe, stare miasto Pag jest połączone z drugą częścią wyspy właśnie takim mostem. Powiem Wam szczerze, że niezły trening tutaj jest, jak ktoś nie ma kondycji, bo jest tutaj dosyć strome podejście, ale most ten przyciąga bardzo dużo tutaj ludzi. Wszyscy stoją i robią właśnie sobie zdjęcia na tą najpiękniejszą część Pagu. Słuchajcie, Pag słynie nie tylko z tego, że ma właśnie tradycję związaną tutaj z szyciem koronki. E, Na Pagu znajduje się również jedna z największych fabryk, która produkuje sól. To właśnie tutaj, na Pagu, tak jakby się wszystko e, zaczęło i z Pagu słynie najlepsza i najzdrowsza e, sól, którą można kupić w całej Chorwacji. A tutaj za mną znajduje się Muzeum Soli, do którego też możecie zajrzeć, jak będziecie spędzać tutaj wakacje. My tutaj byliśmy wczoraj, także teraz zobaczcie kilka ujęć ze środka.
Moi drodzy, w tym sezonie dostaliśmy od Was bardzo dużo zapytań, gdzie najlepiej na wakacje do Chorwacji wybrać się na przykład z dzieciakami. I powiem Wam szczerze, e, zawsze każdemu w pierwszej kolejności doradzaliśmy wyspę Pag, dlatego że po pierwsze jest tutaj naprawdę pięknie, jest tutaj co robić. I jeżeli chodzi o plaże, to one też są właśnie przystosowane na wypad z dzieciakami. Na przykład ta, na której się teraz znajdujemy, plaża miejska, e, w, miast-, w miasteczku Pag. Sami zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Plaża jest naprawdę długa, jest dosyć szeroka, e, zejście do morza jest łagodne. No i co najważniejsze, jest tutaj naprawdę przepiękny widok, także tutaj po prostu można siedzieć, siedzieć i patrzeć się przed siebie. Poleciła nam to miejsce właścicielka, u której się zatrzymaliśmy tutaj na Pagu i powiem Wam szczerze, miała rację, żeby w to miejsce przyjechać. Jest tutaj przepięknie, przed sobą mamy widok na całą Zatokę Paszką. To wszystko tutaj wygląda, jakby było, nie wiem, namalowane. I powiem Wam szczerze, że Chorwacja naprawdę już chyba nigdy nie przestanie mnie zadziwiać tym swoim pięknem. Zatrzymaliśmy się na kolejnym punkcie widokowym. Tutaj to już w ogóle, powiem Wam szczerze, widoki to jest jeden wielki sztos na cały tutaj Pag od tej strony księżycowej. I tutaj po tej stronie już się te widoki kończą. Teraz przejedziemy sobie na drugą stronę wyspy, do jednej z naszych ulubionych też miejscowości tutaj na wyspie Pag, do miejscowości Mandre, ale tam klimat już prawdziwie dalmatyński. Dobro doszli w Mandre. Mandre to jest jedna z najpiękniejszych miejscowości na Pagu. Jak przyjechaliśmy tutaj po raz pierwszy, bardzo nas to miejsce zauroczyło, dlatego że jest tutaj cicho, spokojnie i pięknie. Znajdziecie tutaj kilka dobrych restauracji, przepiękne plaże. Ale czym się różni od reszty? Przede wszystkim tym, że Mandre znajduje się już po drugiej stronie Pagu, czyli nie znajdziecie tutaj księżycowych krajobrazów, ale panuje tutaj typowo dalmatyński klimat, także zapraszam Was serdecznie na spacer po tej małej, urokliwej miejscowości.
Troszkę nam się pogoda zaczyna psuć. Jutro ma być jeden, jedyny deszczowy dzień, ale nawet jak tutaj nie ma słońca, to i tak nie zabiera to tego uroku Mandre. Tutaj y, po całej tej wioseczce macie ścieżkę spacerową i co kawałek macie właśnie ławeczki i dwie różne plaże, bo co kawałek jest albo beton, albo plaża żwirowa. Tutaj już zaczynają się restauracje. Jest połowa września, więc nie wszystkie są otwarte, ale nasza ulubiona, która tam na wprost się znajduje, Konoba Program, ona jest otwarta tutaj przez cały rok. I polecamy Wam, jak będziecie w Mandre, zatrzymać się tutaj, bo naprawdę bardzo dobre jedzenie tutaj mają, bardzo dobre. A tutaj właśnie znajduje się jedna z naszych ulubionych plaż. Zobaczcie, tutaj macie co prawda plażę żwirkową, więc na przykład jeżeli będziecie planowali tutaj wakacje z dzieciakami, no to myślę, że ta plaża na pewno będzie idealna, jest tutaj łagodne zejście do morza. Natomiast dla miłośników e, plaż skalistych, zobaczcie, robicie parę kroków i jesteście na skałkach. Kolejna plaża, która nam osobiście też przypada do gustu. Trochę żwirku, łagodne zejście też tutaj macie do morza i to właśnie wyróżnia, słuchajcie, Mandrę, że tutaj te plaże są długie i różnorodne, więc tak naprawdę każdy jest w stanie tutaj w sezonie wygospodarować dla siebie takie, powiedzmy, intymne miejsce. Tutaj jest bardzo też dużo apartamentów w pierwszej linii brzegowej, więc jeżeli szukacie też spokojnego chorwackiego wypoczynku, no to jak najbardziej celujcie w Mandrę. Tutaj już <laughs> kiciolek się przykłada, zobaczcie, jaki słodziak, chce się bawić, chce się bawić.
Przyjechaliśmy teraz w miejsce, które pewnie większość z Was kojarzy. Jest to bardzo charakterystyczna plaża tutaj na wyspie Pag, która się nazywa Zrće Beach. Co tutaj się dzieje? Słuchajcie, od czerwca do połowy września codziennie są tutaj imprezy. Tutaj za mną znajduje się pełno klubów. Plaża ogólnie sama w sobie jest piękna, ale przyznam szczerze, to nie jest nasz klimat. Tutaj cały czas odbywają się imprezy z muzyką klubową przez całe wakacje, od wieczora do samego rana, także y, dla młodych i dla miłośników takich imprezowych wyjazdów myślę miejsce idealne. Ale jeżeli tutaj odbywałyby się jakieś koncerty z muzyką Olivera Dragojevicia, to pewnie bylibyśmy tutaj codziennie od wieczora do samego rana. Powiem Wam szczerze, jest to dosyć spore. My tutaj nigdy nie byliśmy, jesteśmy tutaj pierwszy raz. Ja się nie spodziewałam, że to jest aż tak wielka plaża i że tu jest aż tak dużo klubów. I powiem Wam szczerze, jestem pod wrażeniem. Bardzo, bardzo fajne i ciekawe miejsce. Yy, tak dla ciekawości jeszcze, sześćdziesiąt euro kosztuje wypożyczenie takiego, takiego łoża pod palemką. Myślę, że to jest dość spora cena. No ale taka plaża to się ceni, nie? Jeszcze jak jesteśmy tutaj i mamy taki piękny widok na pasmo Welebitu, to powiem Wam taką jedną ciekawostkę, którą dowiedzieliśmy się wczoraj od miejscowych. Zawsze nas to zastanawiało, dlaczego tak jest, że po tej stronie Welebitu za-, zazwyczaj jest zdecydowanie lepsza pogoda niż po drugiej stronie.
Ale to nie do końca tak wygląda. To właśnie ten silny wiatr, który dzisiaj tutaj wieje, czyli bura, powoduje to, że te chmury po prostu są tam nad tym Velebitem zatrzymane i one tutaj nie dochodzą, a tam w oddali widać, że już jest czarno i że pada deszcz, więc pewnie po tej drugiej stronie jest dzisiaj deszczowa pogoda, bo od wczoraj tak właśnie jest, że nad Velebitem te chmury się tak unoszą, a my mamy trochę słońca, trochę chmurek, ale przynajmniej nie pada deszcz, także tego się dowiedzieliśmy właśnie wczoraj. Słuchajcie, zrobiło się już późno, a my trochę zgłodnieliśmy, więc wróciliśmy już do Pagu. Zrobimy sobie krótką przerwę, już nawet nie na obiad, tylko na kolację i na koniec jeszcze przejdziemy się już wieczorową porą po tych wszystkich urokliwych uliczkach w Pagu. Powiem Wam, widać, że już powoli e, sezon tutaj na Pagu zaczyna się kończyć. Jest dopiero połowa września, ale mamy godzinę dwudziestą pierwszą, a tutaj zrobiło się totalnie cicho i spokojnie. Ale szczerze, to jest nasz klimat, także idziemy jeszcze trochę powłóczyć się po pustym. Kochani, słuchajcie, czas na podsumowanie i do tego podsumowania na kanale tutaj wystąpi wyjątkowy gość, który zazwyczaj jest po drugiej stronie obiektywu, ale podsumowanie z Pagu stwierdziliśmy, że zrobimy już razem, także mężu, wypowiedz się, co myślisz na temat Pagu.
To tak, gwoli ścisłości, gość specjalny nie był zbyt tani. Natomiast tak jak widzicie, kanał się rozwija i stać Karolinę na takich, takie wybitne persony jak między innymi ja. Ale co do podsumowania, przede wszystkim miasto Pag, które jest piękne. To, co nas tutaj urzekło, to przede wszystkim wycieczka, którą sobie zrobiliśmy spontanicznie. Na tej wycieczce możecie zobaczyć wiele miejsc, do których tak naprawdę samochodem nie dojedziecie. Nie ma takiej opcji, bo nie ma tam dróg. Z przemiłym gościem, który ma na imię, jak dobrze pamiętam, Nelly.
Nelly, Nelly, tak.
Nelly. Wszyscy na Pagu znają go jako Robinson, ponieważ tak się nazywa jego łódź. Także...
I jeszcze na chwilę tylko przerwę, że w całego, w cały film jakby z tej wycieczki zobaczycie też na naszym kanale.
A to już widzieli chyba.
No, kto widział, ten widział, kto nie widział, to zapraszam, żeby sobie obejrzał po prostu.
No to kto nie widział, no to musicie teraz odrobić lekcję. Jest wrzesień, także czasy szkolne, najwyższy czas przypomnieć.
Tak jest.
Dalej byliśmy w miejscowości
Mandre to jest na jedna z piękniejszych miejscowości tutaj na, na, na wyspie Pag. Cicha, spokojna miejscówa, więc jeżeli szukacie takich miejsc, to celujcie w Mandre, bo tak jak już wspominałam wcześniej na filmie, kilka osób tutaj wysłaliśmy do Mandre i każdy był zadowolony. Jest to też fajna baza wypadowa do okolicznych miast.
i Mandrę jakbym mógł nazwać i gdzieś tam, gdzieś tam do czegoś porównać, no to porównałbym ją na pewno do Piszczela, ponieważ Mandrę również jak Piszczel sąsiaduje z Kolanem.
<laughs> Kamil wyszczelił, jak już Kamil wyszczelił z kolanem, no to w kolanie też Wam polecamy się zatrzymać, bo tam znajdziecie e, produkcję, produkcję, fabrykę sera e, Gligora, w której również byliśmy i też osobny odcinek znajduje się na kanale. No, a jeżeli chodzi o miasteczko Pag, ogólnie bardzo nam się podoba. Nie jesteśmy tutaj, nie byliśmy, nie jesteśmy tutaj pierwszy raz, byliśmy już tutaj dwa lata temu. Urzekło nas ogólnie jak cała wyspa, ponieważ jest bardzo zróżnicowana, ale to jeszcze nie wszystkie miejscowości, piękne miejscowości, które warto tutaj odwiedzić, ale resztę zostawiamy sobie na raz kolejny, ponieważ nasz czas na Pagu już się powoli kończy. Jutro z rana się pakujemy i jedziemy na...
Naszą ukochaną wyspę, ale zaraz po naszej ukochanej wyspie drugie miejsce na pewno będzie gościł w naszych sercach Pag, a pierwszą naszą wyspą nieodłącznie, niezmiennie jest wyspa Korčula.
Tak jest. Tak, także jeżeli Wam się podoba to, co robimy, to zostańcie z nami dalej, subskrybujcie nasz kanał, bo kolejne filmy będą już z Korčuli.
Tako da, što mogu reći na sam kraj, vidimo se, ajde bok.